Niektóre otaczające nas rzeczy mają ukrytą naturę lub zmieniają się w sposób, którego byśmy nigdy się nie spodziewali. Jeden z użytkowników Reddita pokazał, jak różne zapisano mu soczewki. Wystarczy spojrzeć na nie w świetle. Widać tu, że lewa jest trochę inna. Nieźle. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda środek karty płatniczej? Oto co zaprezentował jeden z internautów. Ktoś skomentował, przypomina rekwizyt z Gwiezdnych Wojen. Czarny kwadrat, który widać po lewej stronie, to chip. Inny użytkownik trafnie zauważył, że zazwyczaj na górze znajdują się złote styki, które przechowują informacje na temat karty i służą jako mini układ elektroniczny. Autor postu użył jednak jakiejś dziwnej metody do rozdzielenia warstw karty, więc elementy te albo się rozpuściły, albo zniknęły w jakiś inny sposób. Paski u góry prawdopodobnie generują jednorazowe piny, wyświetlacz numeryczny lub coś w tym stylu. Sami też możecie zbadać swoją kartę. Gdy któregoś dnia wygaśnie jej ważność, bank wyśle wam nową na miesiąc przed zdeaktualizowaniem się starej. Nieaktywną kartę najlepiej zniszczyć. Po prostu pociąć na kawałki, aby uniknąć sytuacji, w której ktoś przekopuje się przez tabuny śmieci, znajduje waszą starą kartę i robi użytek z danych wrażliwych. Ale jeśli wolelibyście najpierw sprawdzić jej wnętrze, chyba trzeba by to zrobić inaczej niż rozrywając ją na części. Intrygująco wygląda też środek ruchomych schodów. Pewien użytkownik Reddita zrobił to zdjęcie podczas prac remontowych. Prawda, że wygląda to jak jakaś dziwna przechylona drabina nowego typu? Albo futurystyczna, przerażająca maszyneria, która może obudzić się i zjeść wasze buty, jeśli akurat jesteście w pobliżu. Schody ruchome jako takie to jedne z największych i najdroższych urządzeń, z których korzystamy na co dzień, czy to w pracy, czy w centrum handlowym lub w jeszcze innych miejscach. Równocześnie mechanizm ich działania jest bardzo prosty. Na podstawowym poziomie jest to nieskomplikowana odmiana przenośnika taśmowego. Jest więc para obracających się łańcuchów, to w zasadzie rdzeń. Są one zapętlone wokół dwóch par kół zębatych. Jest też silnik, który obraca koła zębate na górze, wprawiając w ruch pętlę łańcucha. Tak powstaje cykl, którego prędkość wynosi od pół do ośmiu dziesiątych metra na sekundę. Gdy poruszają się w tempie ponad siedem dziesiątych metra na sekundę, są w stanie przewieźć więcej niż dziesięć tysięcy osób w ciągu godziny, co, trzeba przyznać, ośmiesza możliwości klasycznej windy. Jeden z internautów postanowił zademonstrować, jak dokładnie wygląda filtr przeciwsłoneczny przez kamerę U V. Teraz pewnie już rozumiecie, dlaczego jest to tak ważna warstwa ochronna w letnie dni. Byłoby fajnie spojrzeć też na siebie w ten sposób przed wizytą na plaży, aby sprawdzić, czy wszystkie miejsca są odpowiednio zabezpieczone. Lilie wodne stanowią pożywienie dla dzikich zwierząt i ryb w regionach świata o umiarkowanym i tropikalnym klimacie. Czasami powodują nawet problemy z odprowadzaniem wody, ponieważ rosną w błyskawicznym tempie i potrafią osiągnąć wielkie rozmiary. Użytkownik Reddita pokazał, jak wygląda spód takiej gigantycznej lilii wodnej. To bardzo niecodzienny widok, ponieważ rośliny te, choć bywają duże, to nie aż tak, no i mają gładszą powierzchnię, nawet spód.
Victoria boliviana jest największym znanym gatunkiem lilii wodnej. Ma liście, które osiągają trzy metry wysokości. Jak sama nazwa wskazuje, można je znaleźć w Boliwii. Oszałamiający rozmiar. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądałyby wasze dłonie po, dajmy na to, dwóch godzinach pracy na stanowisku kasjera, teraz macie szansę się przekonać i raczej wam się to nie spodoba. Potraktujcie to jako przypomnienie, aby zawsze myć ręce po kontakcie z pieniędzmi i wizycie w sklepie. Tusz do drukarki też ma w zanadrzu kilka sztuczek. Pewien internauta zrobił w swoim miejscu pracy zdjęcie tuszu, który przyjął zaskakującą formę stalagmitów. Ludzie podejrzewali nawet, że muszą mieć jakiś specjalny rodzaj sprzętu, który wykorzystuje wosk do drukowania. Biorąc pod uwagę ceny materiałów w tym biznesie, musiała to być bardzo droga rzeźba. Aha, zwierzaki, coś dla mnie. Czy wiecie, że foki mają paznokcie na płetwach? Lwy morskie również. Nie nazywamy ich wprawdzie paznokciami u stóp jak u ludzi, ale są one potrzebne tym zwierzakom, gdy chcą sobie pielęgnować plecki. Obcinanie paznokci ich nie dotyczy, ponieważ i tak nigdy nie stają się one przesadnie długie. Chodzi właśnie o to, że często się myją. Dla przykładu foki zajmują się swoim futrem kilka godzin dziennie. Mówimy o drugich najbardziej futrzanych zwierzętach na Ziemi. Pierwsze są wydry morskie. Potrzebują swojej gęstej sierści do utrzymywania ciepła. Jeden człowiek pokazał, jak wygląda jego kozioł do piłowania drewna po latach odkładania się farby. Prawdziwie niezamierzone arcydzieło, prawda? Inny użytkownik podzielił się zdjęciem całkowicie wyschniętego kleju jeszcze przed jakimkolwiek użyciem. Trzeba było wyciąć go z butelki. Coś takiego może się zdarzyć, jeśli zostawi się niedokręconą nakrętkę. Ta osoba odłożyła klej leżący na boku, więc wysechł, pozostając właśnie w takim kształcie. Jeśli zostawicie klej na naprawdę długi czas, również tak się stanie. Artykuły te mają bowiem mniej więcej roczną datę ważności i wtedy nie ma znaczenia, czy przechowuje się go prawidłowo, czy nie. Kojarzycie, jak czasem po zakupach dostajemy paragon z czerwonymi liniami po bokach? To oznaczenie, dzięki któremu kasjer wie, że rolka taśmy jest na wyczerpaniu, więc przy najbliższej okazji trzeba ją wymienić. Nosicie może licówki na zęby? Jeden z użytkowników Reddita odkrył zaskakującą rzecz. Otóż nie świecą one w czarnym świetle. Fosfor to substancja, która emituje światło widzialne, które jest jakby odpowiedzią na pewien rodzaj promieniowania. Przekształca on energię promieniowania U V, więc z czarnego światła otrzymujemy światło widzialne. Sztuczne nakładki jak licówki, korony porcelanowe czy protezy nie mają w sobie fosforu, dlatego w większości przypadków nie będą świecić w czarnym świetle. Zamiast tego uzyskują ciemniejszy fioletowy kolor.
Nie zauważyłbym tego nawet, gdyby przyznawali nagrody, ale faktem jest, że król Kier jest jedynym, który nie ma wąsów. Nie ma to nic wspólnego z jego osobistymi preferencjami dotyczącymi stylu. W oryginale nawet miał wąsy, ale z czasem zagubiły się przy odtwarzaniu pierwowzoru. Podobny błąd sprawił, że jego topór zamienił się w miecz. Pewien człowiek zrobił bliskie zdjęcie kół pociągu, pokazując nam, że między szyną a kołami jest obszar o szerokości paznokcia. Użytkownicy wyjaśnili, że odpowiada za to ich stożkowy kształt, dzięki któremu pozostają wyśrodkowane na torach. Dlatego mogą toczyć się bez poślizgu. Stąd maszyna bez problemu wchodzi w zakręty. Rozmiar przewodów zasilających, które mamy w domu i których używa się wszędzie indziej, waha się gdzieś od sześćdziesięciu pięciu setnych do jednego i trzech dziesiątych milimetra kwadratowego. Podane wymiary obejmują przekrój poszczególnych kabli. Jeden z użytkowników wrzucił do internetu zdjęcie przewodu zasilającego ze swojej uczelni, który wydaje się znacznie przekraczać ten rozmiar. Dziwne, prawda?